Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? A ja jestem z Ostrawy. <laughs> Idziemy na hałdę Emmę. Kura wam zaraz opowie kilka ciekawostek o niej.
Na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykłe wzgórze. Ale kiedy podejdziesz bliżej, zobaczysz, że to coś znacznie bardziej niezwykłego. To Ema, dymiąca hałda w samym sercu czeskiej Ostrawy. I nie, to nie jest wulkan, chociaż naprawdę potrafi wyglądać jak jeden.
Aha, bo tutaj...
Najgorsze jest, wiesz co jest najgorsze?
No.
Że na tej hałdzie, kurwa, że to nie jest góra i tam nie ma schroniska, więc się nie napijemy piwa i nie zjemy smażonego syra. <laughs>
Co to za góra bez schroniska?
No mówię ci, że to jest hałda, a nie góra.
Po co my tam idziemy?
Tak sobie lejaj, bo jest niska.
Nie, tak serio to ile podejście będzie tam trwało?
Nie wiem, jeszcze z pół godzinki.
Z pół godzinki?
No. No to nie jest góra, to jest hałda. Wiesz, czym jest hałda?
Wiem.
Czym? Nawet nie, stary, 15 minut pokazuje stąd.
Hałda jest zbiorowiskiem wykopalisk pokopalnianych.
<laughs> Zbiorowiskiem wykopali. To jest, kurwa, twoja oficjalna definicja.
Powiedz ty oficjalna.
Teraz <laughs> musimy to to jest definicja kury, a tu u góry nad moją głową macie oficjalną definicję, kurwa, z Wikipedii. <laughs> Teraz możecie sobie porównać.
W środku tej góry cały czas coś się dzieje. Resztki węgla i odpadów pokopalnianych tlą się nieustannie, a temperatura wewnątrz może dochodzić nawet do 150 stopni Celsjusza.
Miałeś nie pić pół roku.
Będziesz musiał wypikiwać znowu, no.
Czemu będę musiał wypikiwać?
No bo znowu będziesz miał licznik przekleństw.
Dobra, to teraz robię challenge, że do końca tego filmu nie przeklnę już ani razu.
No.
Zakład? O co się zakładamy?
No co chcesz? O kebaba.
Dobra. O dobrego kepsa w Polsce.
Ale dobra. Nie no, nie w Polsce, w Czechach.
O, dobra, ale tu nie ma dobrych kepsów.
Dobra. No to takiego chamskiego.
<laughs> Jakiegoś gównianego, no.
No.
Dobra, czyli od teraz start challenge.
No.
Easy win.
Tak, ta hałda naprawdę się pali i to już od dziesięcioleci. To sprawia, że nawet zimą na jej szczycie nie ma śniegu. Ziemia paruje, unoszą się smugi dymu, czasem wygląda to jak gejzer, a czasem jak scena z filmu o wulkanach. Ale Ema to nie dzieło natury, tylko człowieka. To hałda, czyli sztuczne wzgórze zbudowane z odpadów górniczych.
Dobry den. Myśmy z Polski. <laughs> Także taki nie wiem. <laughs> Taki nie wiem. <laughs> Ale Google Maps ukazuje, że tady. Jo?
No. No i tutaj robisz za przewodnika.
No tak, tak. Widzisz, już nawet Czesi się pytają mnie, stary, gdzie mają iść w Czechach.
Bo ty jesteś profesjonalnym.
To tylko pokazuje, jak dobrze wyglądam jako Polak w Czechach, stary, że się w ogóle nie wyróżniam z tłumu, ludzie myślą, że jestem Czechem i w ogóle, wiesz, pytają mnie, jak mają żyć tutaj, no nie? <laughs>
Siemano mordeczki, dzisiaj wielki dzień. Jest ze mną Budda i wyszedł już z więzienia. I idziemy sobie Na hałdę czeską. Dlaczego na czeską? No bo Budda, jak dobrze wiecie, ma dużo aut zarejestrowanych w Czechach. Dlatego tutaj się znajdujemy. No i tak to wygląda, no ale trochę incognito idziemy. W czapce jak bulldog schowany. Znaczy bulldog, Budda.
<laughs> No nie, właśnie zmieniłem ksywę teraz na Bulldog, żeby mnie nie rozpoznali.
Znaczy, no tak, teraz jest bulldog, no. To dobrze w sumie, ale no dla widzów już jakby to ujawniłem, więc może być, że wiesz, że Budda po prostu.
No tylko żeby nas nie wydali, nie?
Ale dobra, żebyście nas nie wydali, no to niech tak zostanie, że to jest po prostu Bulldog 2.0, a 3.0 siedzi w Katowicach.
Pozdrowionka.
Pozdrowionka dla ciekawych ludzi z fartem.
A, właśnie, wiesz, <clears throat> bo obiecałem swojemu siostrzeńcowi, że go pozdrowię na filmie, no.
Właśnie, no. Pozdrowienia. No ale to ty masz pozdrowić.
No tak, ale ty też możesz.
A Antoś ogląda nasze filmy?
No tak, wszystkie, dlatego musisz go pozdrowić.
Jest wielkim fanem, no to Antoś pozdrawiamy. To ode mnie masz samochodziki. Na samym końcu może jeszcze dogramy, jak lecimy po kepsa, albo po jakieś inne jedzenie czeskie. Pokażemy wam, jak to tutaj wygląda. Że tutaj nie ma dobrego jedzenia tak naprawdę.
Nie, no jest bardzo dobre, tylko ty jesz w złych miejscach.
Nie ma. No nie ma dobrego jedzenia.
Hej, dobra, nie, to zrobimy tak. Przegrany stawia obiad w miejscu, do którego cię zabiorę.
Że ty mnie zabierzesz dzisiaj, tak?
Tak, no.
Dobra.
Nie jest jakieś przesadnie drogie? A ja nie wiem, czy my dobrze poszliśmy, tak szczerze.
Tam była ławka i tam jest szlak żółty.
Ty, my źle poszliśmy, bo tam było wejście wcześniej.
Czemu?
To takie do boku jakby.
Przewodnik ty.
No bo nagrywam ciebie i się zagapiłem.
A teraz Czesi, którzy się nas pytali o drogę, też źle pójdą przez ciebie.
No tak, pójdą za nami pewnie.
Ale my się będziemy cofać i im od razu już powiemy. Bo tutaj...
Czekaj.
O, tam gdzie? Tam niżej?
Tam w lewo, gdzie jest ten.
Aha, no dobra. Takich wyprzedziliśmy, no dobra. No dobra, no to możemy tak zrobić. No i w sumie co? O, widzisz, oni wiedzieli.
O, <laughs> właśnie państwo tam idą przed nami.
<laughs> Pokaż, pokaż.
Wcześniej się pytali o drogę, a teraz oni wyznaczają szlak.
A teraz oni idą jednak dobrze. Znaczy po prostu myślę, że się posłuchali ciebie w kontekście Google Maps.
Że mają mnie słuchać.
Że mają sprawdzić na Google Maps, bo ty nie wiesz po prostu. W sensie...
Nie, no właśnie, no myślę, że posłuchali, że nie wiem, po prostu <laughs> nie szli tu za nami.
Tak. I nie szli za nami dlatego. Nie no dobrze, dobrze ogólnie. No to dobra, to zrobimy tak z tym obiadem, ale ja chciałem tylko dokończyć, że w Czechach nie ma dobrego jedzenia w sensie takiego ogólnego, nie wiem, czy to jakiegoś azjatyckiego, czy włoskiego. Nie ma dobrych restauracji.
Nie, no to prawda, ogólnie w Polsce kuchnia zagraniczna jest bardzo dobra.
Jest bardzo dobrze rozwinięta, duży wybór, a tutaj jest tak...
Tak. W Czechach to prawda, ale bo właśnie, bo to jest bez sensu jeść w Czechach zagraniczną kuchnię.
Dobra, aha.
Lepiej spróbować czeskiej, bo jest naprawdę smaczna.
No, a nawet pamiętasz, jak był odcinek Madzi Gessler, jak w Raciborzu zrobiła czeską kuchnię.
W Raciborzu zrobiła czeską kuchnię. No,
W sumie to jest niedaleko granicy z Czechami.
no tak, 40 km od Ostrawy, a od granicy jakieś 30.
Tak. To Madzia zrobiła tam kuchnię i się przyjęła. Ta restauracja jeszcze jest czynna?
Tak, czynna chyba, no.
W czasach, gdy Ostrawa była przemysłową stolicą Czech, powstało tu ponad 5 milionów ton skał i popiołów. Dziś Emma jest jak pomnik tej epoki, który dosłownie wciąż się tli. Oficjalnie to teren zamknięty, zakaz wstępu, tabliczki ostrzegawcze, gorąca ziemia, niestabilne podłoże, ale szczerze mówiąc mało kto się tym przejmuje. Na Emmę wchodzi mnóstwo ludzi, pieszo, z psami, na rowerach, bo z góry roztacza się jeden z najlepszych widoków w całej Ostrawie. Widać tu wszystko, od postindustrialnych dzielnic aż po górskie Beskidy.
I tutaj teraz nie widać, jak się ulatniają te...
Wystarczy.
Możesz nagrać to. Tutaj się ulatniają opary z dna ziemi.
Tu?
Tak, z tych kamieni.
Jest ta tabliczka?
No. Możemy nagrać. Tylko że to lepiej widać zimą, bo one są ciepłe, więc zimą tu paruje, nie? A teraz jak jest ciepło, to tego tak nie widać. Ale są to gazy łatwopalne.
I dlatego tutaj zapalniczkę.
No jakby ktoś chciał, to pewnie tą hałdę może wysadzić. <laughs> Ale nie polecamy.
Nie.
Patrz, jak pięknie.
No.
O, tam w oddali widać tą starą hutę ostrawską, w której odbywa się Beats for Love co roku.
Huta Racibórz. Tam to jest?
Tak, no. Serdecznie, serdecznie polecam.
Czy zachęcamy ogólnie?
Jak ktoś lubi muzykę elektroniczną, to Beats for Love to jest takie małe Tomorrowland.
Nie, zachęcamy do wsparcia polskich festiwali, jak ING Silesia Beats na przykład.
Bliżej Polski. I tańsze o wiele. Ty czekaj, bo teraz nie wiem, czy nie oszukałem.
Z czym? Że to jest tam?
I to może być tamta huta.
No znając ciebie.
To mogłem farmazon zrobić, no.
A która?
Tak, chyba oszukałem, czekaj, tam jest jeszcze jedno.
To będzie tamta, bo ja nawet byłem tam raz i kojarzę, że to jest bardziej prędzej tamta niż ta.
Tak, to jest tamta, no. Nie, czekaj. Tak, tamta, no. To nagraj teraz i jeszcze raz powiem to, co wcześniej.
Nie, nie.
<laughs>
Teraz robisz korektę. Tam już nagrywałem swoją drogą.
Ema to miejsce, które łączy w sobie sprzeczności. Sztuczna, ale wygląda jak naturalna. Niebezpieczna, ale przyciąga ludzi. Zimna w dotyku, a gorąca w środku. To taki czeski mini wulkan, który nigdy nie wybuchnie, ale wciąż potrafi zadymić.
Tu można sobie ognisko zrobić.
Ta hałda tu umarła.
No i tak to wygląda, słuchaj. Tu jest dzikie zejście. Znaczy nie dzikie, ale trudniejsze może.
Tu jest grubo zejść.
No.
Zatrzymaj chwilę. Człowieku, jak ja się zgrzałem, typa.
Taki kawałeczek, nie? Ale jest kurwa 30.
30 stopni? Nie, no z 27, ale no to dobra, ale zmęczeni jesteśmy, bo tak, dzisiaj w tenisa graliśmy aktywnie, nagrywaliśmy dla was nieciekawą rywalizację, którą swoją drogą wygrałem 6-4.
Nie nagrywaliśmy tego przecież.
Nagrywaliśmy, ale niech wiedzą, że wygrałem. Hałda Emma. Nagraj tam.
A jest, patrz jak to jest niziutko.
324 metry nad poziomem morza.
Halda, halda ema, halda ema. Tak to by było po czesku, kochani.
A szkoda, że tu nie widać ten coś przez te drzewa. Mogliby je ściąć, co?
No. <laughs>
O, patrz, tu jakie jest wejście.
W ogóle w zimę, chłopie, tutaj na ten zjeździk.
No tam musimy tu w ogóle kiedyś przyjść jeszcze zimą, ale albo jak będzie chłodniej, to wtedy zobaczymy, jak te upary się unoszą tam.
I tak. I obiecujemy wam, że jeżeli dobijecie pod tym filmikiem 10 lajków, to zjeżdżamy stąd w zimę na dupolotach, jeżeli będzie śnieg. No będzie, jakiś dzień na pewno.
No.
To zjeżdżamy na dupolotach stąd aż na sam dół.
Dobra.
I tam na dole w tą koparkę uderzamy.
Robimy to.
Dobra, tutaj w ogóle jest, patrzcie, to jest, jeszcze nie powiedzieliśmy tego, to jest idealne miejsce na ognisko, dlatego że tutaj się unoszą opary i jest łatwiej wzniecić jakby ognisko. Jest taki ułatwiony survival tu jest. Znowu zaczyna się... O, tutaj jakieś fajne wejście.
No właśnie, możesz iść, fajny widok, no.
Tutaj jest właśnie idealny, idealny widok, co?
Ty, super tu jest, no.
Part for communications for huge companies. I guess these telephone systems are all over IP now. Yeah. We moved from
Ty się spociłem bardziej niż na tenisie chyba.
buying the system.
Ej, będziemy chyba z 1000 kalorii spaliliśmy.
Dobry dzień. <clears throat> Trzeba będzie to nadrobić zaraz. Co, lecimy na jedzonko?
Lecimy, no, tak. No i dobra, i tak to wygląda, schodzimy. Przed chwilą mogliście widzieć panoramę.
A my byśmy moglibyśmy podróżować po świecie, co? I robić vlogi.
No. Następny vlog z Litwy.
A tak, no, za tydzień już, no.
No tak. Będziemy robić nocleg na plaży.
Także czekajcie na ten film, bo będzie ciekawie na pewno.
Nocleg na plaży, ognisko na plaży na przypale.
Tak jest.
W planach też jest na przypale wejście na rysy w nocy. Nie no, ale szybkie, fajne wejście i dobry widok jest stąd, ale faktycznie zimą to robi lepszą robotę, bo tak, nie ma drzew.
No tak, tak, no. Nie są takie zarośnięte w sensie, no.
Tak, nie jest zarośnięte, drzewa nie mają liści. Nie ma drzew zimą. <laughs> Co ja powiedziałem?
No, <laughs> no. <laughs> Dlatego też poprawiłem. <laughs> Normalnie tu zimą wycinają, a latem sadzą nowe.
A latem się pojawiają nowe.
Ej, dobra, daj, kurwa.
No.
Stary, bo jest mało w ogóle...
Przeklnąłeś.
Co? No tak, przekonałem. A już wcześniej przekonałem, wiesz o tym? No. Ej, dobra, ale wytrzymałem jakieś 10 minut, jest progres.
<laughs>
<laughs>
Ale jak
Dobra, nie będę się na siłę hamował, po prostu taki jestem i tyle, wyjebane w to.
Antoś ogląda, to nie możesz go takich rzeczy uczyć.
No to... No tak, racja. <laughs>
A ciekawe, że akurat tam był ten taki, jak dasz na przebitkach, że był ten taki fragment zabezpieczonych kamieni, to że jakby akurat to miejsce było zabezpieczone i że tam było, że nie można, wiesz, ognia, zapałek czy czegoś takiego.
No. No. No bo tylko tam się ulatnia.
Tylko w tym miejscu?
No tak, tak. Tam była dziura w ziemi, przez którą się ulatniał gaz.
Aha, no to czemu tak jakby tego nie zasypali po prostu?
Nie wiem, pewnie są jakieś względy bezpieczeństwa, których nie znamy i pewnie lepiej, żeby się powoli ulatniał, niż się gromadził pod ziemią, nie?
Aha. Ale no nic. Nie będziemy się wymądrzać, my nie jesteśmy programem naukowym. Pamiętajcie, żeby nieciekawych ludzi brać z przymrużeniem oka, bo my się na niczym nie znamy, tylko sobie po prostu chodzimy.
To może powinniśmy zmienić nazwę kanału na Niemądrzy Ludzie.
Nie ma.
<laughs>
Nieznający się.
O.
Dobra, zakład wygrałem i za niedługo widzimy się w... Gdzie?
W restauracji.
W restauracji. Zrobimy teleport, słuchajcie.
Ty, ja widziałeś w ogóle właśnie, jaka tam tabliczka jest stara na tym budynku?
Widziałem z radzieckimi jakimiś tymi upamiętnieniem tych.
Tak, ku czci komunistom. To jest niesamowite w Czechach, stary, że tutaj w ogóle komunizm dalej jest taki, no wiesz, normalnie jest partia komunistyczna w Sejmie. Idziemy w ogóle do restauracji, która się nazywa Czterech Stanka.
Co oznacza?
Jest nawiązaniem do Czterech Pancernych.
Naprawdę?
No.
A co, oni są takimi wielbicielami czterech pancernych?
Nie wiem, <laughs> ale taką zrobili, no, znają, no.
Ale znają.
Tak jak wiesz, my znamy bajki Krecika i Rumcajsa, tak oni znają polskie seriale i filmy.
I Lolek i Bolek. Nie no, Lolek i Bolek to jest polska akurat bajka. <laughs> Wiem o tym.
Jesteś przygłupem. <laughs>
Nie no, wiem, po prostu ja robię.
Tak, tak, no. O, ale zimne piwko wiedzie. Patrz, nazwa Czterech Stanka, cyk.
W stanku.
Czterech Stanku, no. Siadamy na dworze?
Siadamy na zewnątrz?
Nie, no tu jest klimat.
No dobra.
Tu jest fajnie, co?
Ale na zewnątrz będzie... Tam jest fajniej. Czyli tam jest za ciepło, no.
No to na zewnątrz. No dobra, no.
O. Sos jest bardzo dobry.
Nie?
Mhm. Knedlik jednak ma w sobie to coś, że po prostu jesz i z tym sosem to idealnie pasuje, no nie?
Ta, no.
To tak jakbyś sobie chleb maczał w sosie pieczeniowym.
No ta. Ja na przykład lubię właśnie, uwielbiam jeść do różnych rzeczy chleb, jak nie wiem, na przykład do fasolki po bretońsku chleb musi być, bo tam jest ten sosik, fajnie sobie pomaczać. A to jest idealna, idealna klucha zrobiona po prostu z bułek. No genialne to jest. Do sosów idealne.
A z czym to jeszcze jest?
Nie wiem, jak to się robi, nie mam pojęcia, ale wiem, no widzisz, że to widać jakby takie posklejane buły, nie?
Widać, że są posklejane, no. Ale... O!
Nagraj to.
No. Cyganie awanturę robią.
Mhm. Po jakiemu oni mówią?
Po cygańsku. No tak.
Tak?
Mają swój język, no. Jakiś romski, nie?
Chyba tak. Nie, bardzo dobry. W ogóle to jest ten knedlik patrz, z przyprawą, czy z tym pietruszka, koperek, jeszcze serek na to.
Z ziołami. Ta, no.
Sos jest bardzo dobry.
I to jest idealne danie dla wegetarian, bo to są po prostu frytki ze smażonym serem. W Czechach właśnie...
Dla wegetarian? Przecież ser nie jest...
No dla wegetarian.
Aha.
Dobrze powiedziałem.
Aha, no tak. No.
Nie dla wegan. <laughs> Chociaż pewnie w Czechach jest też dużo... No może nie dużo, ale są też sery wegańskie popularne, więc pewnie weganie też by znaleźli coś dla siebie. Dobrze powiedziałem teraz, nie? Fajny, ciągnący się serek, dobre fryteczki, do tego majonezik. Akurat tu majonez mnie zaskoczył, bo zazwyczaj dają tatarską omaćkę.
Czyli podróbka sosu tatarskiego?
Czemu podróbka? To jest po prostu sos tatarski, no.
Aha.
<laughs> No i no, nie ma tu niczego, co mogłoby być niedobre. A jaki jest minus? W Czechach nie uświadczycie czegoś takiego jak surówki. Staro, oni tu nie jedzą surówek w ogóle.
To jest minus.
To jest bardzo duży minus, no.
W Polsce to by ci dali tyle surówek, żebyś tego nie przejadł?
Nie no, przejadłby się.
Przejadłbyś, ale jakieś różne marchewki, z marchewki, z kapusty.
Klasycznie zestaw trzech surówek.
Tak.
Buraczki, kiszona kapusta i marchewka.
Nie, bardziej biała kapusta, czerwona i marchewka.
<laughs>
<laughs> Dobra, nieważne jakie, ale są różne zestawy, ale raczej kiszonej kapusty się nie miesza w zestawie, to jest osobno daję kiszoną kapustę.
No tak. No raczej ta, no. Co tu dużo mówić, no. Fajny dzień, rozmawiałem Szymona w tenisa, weszliśmy sobie na hałdę. Zjedliśmy dobry obiadek. Wypiłem sobie piwko. I nic, tylko życzyć sobie więcej takich dni. Wasze zdrowie.
Tenisa ja wygrałem? O kurde, pietruszka w tym jest. No i już mi się nie podobasz, kolego. No i to by było tyle.
<laughs> Zajebiste zakończenie.
Do następnego.
Strzałeczka, cześć.